Hej, cześć, witajcie, z tej strony Foxses. W tym filmie pokażę wam, jak zrobić owczarkę, czyli po prostu taką automatyczną farmę owiec i przy okazji pokażę wam, w jaki sposób ja zbudowałem tutaj taką super dużą właśnie farmę owiec, o czym wam teraz tutaj opowiem i wam pokażę. Ogólnie na moim save'ie tutaj nie ma dźwięku z racji, że się coś zbugowało. Nie wiem, może owce były za głośno i się Minecraft obraził. Ale ogólnie nie ma dźwięku, także się tym nie przejmujcie. Najpewniej będzie wam w tle lecieć jakaś muzyczka czy coś takiego. Dobra, tutaj podrzucamy te owce, bo tutaj przypadkiem jedno szkło zbiłem i mi uciekła owca. Ogólnie tak. Te mechanizmy tutaj, ta sekcja, może ja wam ją oddzielę jakoś na przykład stone'em. O. To tutaj to jest jeden mechanizm. Te mechanizmy nachodzą na siebie, czekajcie, oj sorry. Te mechanizmy nachodzą na siebie z racji, że po prostu, żeby to jak najmniej zajmowało miejsca, ale ogólnie tak, owca z tym dispenserem zamknięta tutaj to jest jeden mechanizm, no a to szkło jest wykorzystane do kolejnego mechanizmu, tak to działa. Ok, skupiamy się tutaj na tej pierwszej owcy, więc jak to działa? Tutaj mamy dispenser, w którym mamy nożyce do ścinania wełny od owcy. Dookoła wszędzie ma wełna. Owca ma wszędzie tutaj bloki trawy, tak żeby nigdy nie zjadła wszystkich bloków, bo po prostu może tylko z tej kratki jeść bloki, na której stoi, tak jak ta tutaj właśnie. No i tutaj dookoła wszędzie jest trawa, żeby ta trawa odrastała. Tutaj też za chwilkę powinna odrosnąć. I teraz tak, w jaki sposób to działa? <clears throat> Działa to w taki sposób, że tutaj, tu jest obserwer. Taki bloczek, o. Dokładnie w ten sposób ustawiony, czyli obserwer, bo obserwer, jak zobaczycie, obserwer ma buźkę, nie? On ma twarz. On tą swoją twarzą patrzy na ten blok, na którym stoi owca. Jeśli owca zje trawę z tego bloku, ten blok się zmienia z bloku z trawą na po prostu ziemię, czyli nie ma trawy na tym bloku, nie? Na dirt się zmienia. I jeśli coś takiego zobaczy nasz tutaj obserwer, on wysyła sygnał tutaj do tego redstone'a, który jest wyżej. Można takie połączenie tutaj zrobić właśnie. W ten sposób jest to zrobione. On wysyła tutaj sygnał. Na przykład jeśli jemu tutaj coś zmienimy, on też wyśle sygnał. O, widzicie? Zapala się na czerwono, jak się zmienia. No. I on wysyła sygnał do dispensera, który stoi wyżej. Też wam to tutaj zaprezentuję. Widzicie? Dispenser wykonuje daną czynność. Tą czynnością jest użycie tutaj no, Wypadło mi słowo. No tych nożyczek do strzyżenia owcy. I tak wygląda cały mechanizm. Jeszcze tutaj pod tym blokiem, czyli pod blokiem, na którym stoi owca, mamy tutaj wagonik z hopperem, czyli z lejem. I na nim mamy ustawione tory, na których stoi ten wagon, a to wszystko stoi na leju, czyli jak wygląda taki mechanizm, już wam tutaj prezentuję. Pierw sobie robicie tutaj lej, kładziecie sobie na niego tory i na te tory sobie kładziecie wagonik z hopperem. I teraz nad to tutaj na przykład załóżmy, że stoi nasza owca. Tak się ten mechanizm prezentuje. To jest mechanizm. Wiadomo, tutaj później możemy to tutaj troszkę odwzorować. Tutaj stoi nasz dispenser, tak, pod tym stoi obserwer. Możemy też sobie wziąć obserwer. Obserwer stoi oczkami, patrzy w tą stronę. No i to całe jest obudowane. I tutaj mamy jeszcze redstone'a. Tak wygląda cały mechanizm. Tu powinna stać w tym miejscu owca i dookoła jest obudowane szkłem. Jeszcze na dole sobie pamiętajcie, żeby dać trawę, tak jak ja tutaj mam, żebyście po prostu mieli skąd tą trawę pozyskać, bo jeśli owca wam zje ten blok trawy, a dookoła nie będzie trawy, to trawa nie wyrośnie, bo trawa musi mieć skąd wyrosnąć. O, widzicie? Jak sobie tutaj popatrzymy, to tutaj co chwilę, o, tutaj na przykład cyka ten mechanizm i on po prostu zabiera do tych lei wełnę. Tak to wygląda. I teraz ok, mamy tutaj jeden taki mechanizm. I teraz tak, ja to budowałem szeregowo, znaczy szeregowo w linii po prostu, nie? Zbudowałem tutaj taką linię. Zrobiłem odstęp, zbudowałem kolejną linię, kolejną i kolejną. No i tutaj jest tego troszkę. Jest trochę takich mechanizmów. I po prostu wszystko połączyłem lejami, tak? Czyli tutaj z tego leja idzie do tego, tak, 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 tak. Tutaj przez wszystkie piętra idzie lejami, lejami, lejami. To wszystko jest oparte na tej samej zasadzie, czyli po prostu wszędzie są złączone leje, nie było mi szkoda, bo to jest tryb kreatywny. I teraz patrzcie, jak szybko będzie się napełniać ta skrzynia. Czekajcie, wyjmiemy z tej skrzyni, wszystko jest wyjęte, nie? Z tej skrzyni wyrzucimy rzeczy. I teraz patrzcie, jak to się szybko napełnia. Zobaczcie, ja teraz cały czas mówię, to nie jest nic przyspieszone nagranie. Cały czas tutaj mogę jeździć myszką i po prostu w takim szybkim tempie to się napełnia. Co prawda mam na tej mapie, to jest taki jakby void, bo ja tutaj wyciąłem teren dookoła, tam dalej jest świat płaski, ale zobaczcie sobie, w jakim tempie, więc jaką prędkością tutaj nam no wpada do skrzynki ta wełna. Patrzcie, nawet nie nadążają już tutaj odprowadzać hopery z pierwszej skrzyni. Zobaczcie, po 16, 17. Zobaczymy, czy to tutaj zdąży przyspieszyć. Nie, chyba nie zdąży. Chyba to była jakaś nadwyżka z poprzedniego razu. Może tyle wpadło. Ale zobaczcie, no 4 staki w, nie wiem. Naprawdę w chwilkę. Myślę, że tutaj w godzinę to... W godzinę. W 3-4 minuty tutaj ta skrzynia jest napełniona, a w godzinę to wiadomo 100 milionów bloków wełny można tutaj zdobyć. No ogólnie tak się farma wygląda. Nie ma tutaj co więcej pokazywać. Omówiliśmy na początku mechanizm, na jakim ona działa. A nie wyłączyłem sobie pokojowego. Teraz powinno poznikać nam potwory powinny. Okej, teraz tak. Cały mechanizm jest pokazany na tym filmie. Przedstawiona jest skala tej farmy. Nie wiem, jeśli się komuś chce, to możecie sobie policzyć, ile tutaj jest owiec. Możecie napisać w komentarzu, jak się chce komuś liczyć. Ja wam tutaj zrobię taki przejazd. Oczywiście wszystko powinno być zapełnione owcami, ale z racji, że tutaj jest tego tak pełno, to niektóre z owieczek nam poumierały. No i ogólnie tak, to jest jedna platforma i takich platform mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć takich platform mamy. No i tak się cały mechanizm prezentuje. Jeśli chcecie, abym zbudował farmę czegoś innego, ale również na przykład w dużej skali, tak jak tutaj owiec, to piszcie w komentarzach, piszcie, co mogę nagrywać jeszcze z Minecrafta, z jakichś mechanizmów, może chcecie poradnik z, nie wiem, z budowy, z tworzenia jakiejś budowli, nie wiem, jak zrobić tam na przykład, nie wiem, jakąś fajną wieżę czy coś takiego. Możliwe, że zrobimy też taką serię, w której po prostu będę budował jakieś obiekty, jakieś lokacje. Jeśli macie pomysły, oczywiście piszcie mi w komentarzach, bo ja na te komentarze odpisuję. No i zerkam na komentarze. Także co, to będzie na tyle w tym filmie. To jestem tutaj, o, ja se macham ręką, a tam z tyłu jest cała owczarka. Bardzo fajniutko to wszystko wygląda. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie, widzowie. No i się z wami żegnam. Dziękuję za to, że byliście do końca filmu. No i jak wam się podoba, to możecie strzelić łapkę do góry i subika z dzwoneczkiem. No, będzie mi bardzo miło. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, pa pa.